Kolejny już wiek, jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już wiek. Codzienność wiedzie przez krzyż, większy im kochasz go ręcej. Nie musisz ginąć już dziś, lecz ukrzyżować swe serce. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już dzień. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy
Ważne ogłoszenie, krótkie. Nocujemy w wiosce Poręby 53. To jest blisko sanktuarium. Jakieś 900 metrów od. Boczną ścieżkę pójdziemy, czyli tam nocujemy. Jutro wstanie o godzinie dowolnej, a Eucharystia o godzinie... Chcecie o piątej? Kto jest za piątą? No. A kto jest za 5:30? No, jest remis. Kto jest za 6:30? Siódma? Siódma jest nierealna. Siódma jest nierealna. Szósta jest za wcześnie. A krakowski targ gdzie jest? No właśnie, 6:30. Tylko proszę, żeby zapamiętać, że Eucharystia jest o 6:30. Czyli nie wstajemy.
On jest Panem tych spienionych fal. Idzie Jezus, On kocha cię, kocha cię. Idzie
Jezus, spójrz, jak kroczy On po wodzie, podnosi cię i pomaga ci wstać. Jezus, On jest Panem tych spienionych.
Idzie Jezus, On kocha cię.
On kocha cię, idzie Jezus. Spójrz, jak kroczy on po wodzie. Podnosi się.
Idzie Jezus, On jest Panem tych pieniądz.
Puszczone dzisiaj.
Idzie Jezus, On kocha cię.
Ludzie dobrze reagują.
Oni swoje. Wszyscy swoje wiemy.
Na tej ziemi, gdzie pomiatać
Lewa wolna.
Gdzie króluje jej oblicze, na nim wzięte dwie. Ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, lecz matczyną jej opiekę oddał się. O Matko, najdroższa Matko, jak dobrze tym dzieckiem żyć. O, pozwól, najdroższa Matko, ramiona
Pływówki są na wiosnę popularne, nie? Dotykanie się, ja się uczyłem pływać pływówką.
Więc Państwa, zaraz kanał na nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Zachęcam, by słuchać. Na razie krzyż niesiemy pasyjką skierowaną ku przodowi, ale za chwilę ten krzyż skieruję w naszą stronę, abyście na poszczególnych stacjach mogli, drodzy bracia i siostry, spoglądać na Pana Jezusa ukrzyżowanego. I do tego Was zachęcam. Nie będziemy przyklękać, ale będziemy w tych momentach pomiędzy stacjami patrzeć na Chrystusa ukrzyżowanego i zachęcam, byście wtedy mówili w sercu: Jezu, ufam Tobie. W tych poszczególnych stacjach, momentach drogi męki krzyżowej Pana Jezusa wołajmy w sercu: Jezu, ufam, ufam Tobie. Proszę Was, i wiem, że na to mogę liczyć, o to, byśmy zachowali klasę i też wzajemny szacunek dla siebie nawzajem. Braci i siostry.
Czcące Bogu umożliwić to odsłuchanie nabożeństwa.
O, jest tutaj siostra Agnieszka, bardzo dobrze, siostra Anita obok. Możemy rozpocząć. O, jest mikrofon, bardzo dobrze, tutaj siostra Jola pilnuje. A ja wybiorę jakieś takie ciekawe pytanie. Siostry pewnie chcą ciekawe pytania, prawda? Z podpowiedziami pytanie, czyli z kategorii nie pierwszej, dobrze rozumiem. To może weźmiemy coś z Jana Pawła II. O. A no właśnie, no to proszę zapomnieć o tym, co powiedziałem przed chwilą. Zaraz będzie niespodzianka. Trudne pytanie.
Dziękujemy, bracie, brawo.
Nareszcie są odpowiedzi. Uwaga, proszę słuchać.
Witamy pielgrzymkowego fotografa.
Na lewo, zobaczcie. To równoległa Dobra, nie mówię, że już tam kałuże wielkie. Teraz już jest diecezja, ta jest taka jeszcze łowicka i częściowo radomska, bo granice są podwójne, podzielone. Kiedyś to przyjechałem, byłem przekonany, że diecezja, prawda, łowicka, a to okazuje się drugi ksiądz wychodzi, to tu radomski. Tak dziwnie to podzielone. Jak się piąteczka czuje? Rewelacja. Idzie do słońce, dobrze, że jest takie. Za chmurkami, więc wszystko jest dobrze. Dzwoniliście dzisiaj, czy do was dzwonili, bo to w niedzielę? Jeszcze nie, no jeszcze. Jeszcze nie wstali. <laughs> Jeszcze. Olimpiada chyba dzisiaj zakończenie. No właśnie. Chyba dzisiaj zakończenie. Ciekawe.
Jeżeli to się zwężamy, a jeżeli będzie można iść spokojnie, to się rozluźniamy, ale jest taka sprawa, że od mikrofonu do wózka dzieci, siostra Zusia koło obok mnie, a ci, którzy czytają, to idą po prostu do siostry Zusi. Ona ma mikrofon.
Oto radar.
Nie.
Ile żeśmy przekroczyli?
2 km na godzinę.
Jasnogórska Pani, tyś naszą hetmanką, Polski tyś królową i najlepszą matką. Wstąp do naszych domów i przynieś pokój błogi, bądź wzorem miłości i do Boga drogi. Jasnogórska Pani, tyś naszą hetmanką, Polski tyś królową i najlepszą matką. Zwołaj.